Wydaje pani książkę, ona jeszcze chyba nie jest publicznie rozpowszechniana, no ale ja ją przeczytałam. Przeczytałam ją jako właściwie powieść sensacyjną, choć to nie jest powieść sensacyjna, bo tytuł jest frapujący. Bez cenzury o prawie i Unii Europejskiej. Pani profesor, chciałam zapytać, czy Krystyna Pawłowicz bez cenzury to brzmi groźnie czy prowokacyjnie?
To jest po prostu brzmi prawdziwie, ja tak bym powiedziała, dlatego że do tej pory, to znaczy do chwili wygrania wyborów i prezydenckich, i parlamentarnych, musiałam siłą rzeczy stosować język poprawności politycznej, dlatego że każda próba mówienia takiej bez cenzury kończyła się dla mnie linczem w mediach, zwłaszcza lewackich, Wyborczej, Onetach i tak dalej.
Ale pani też trochę prowokowała, a to mówiła pani szmata unijna, a to...
No ale przepraszam bardzo, no mam prawo przecież powiedzieć, że coś, co kojarzy mi się z czymś złym dla Polski, co nie jest chronione prawem.
Ale złym, czyli brudnym moralnie, czy jak?
No brudnym, jak chodzi o system wartości, no dokładnie taki, który niszczy państwa narodowe. No mam prawo powiedzieć czymś, co jest właśnie brudne, mam prawo powiedzieć, że jest to szmata. Natomiast już sam fakt, że zostałam ukarana przez Komisję Etyki za określenie tej unijnej chorągiewki szmatą, zresztą w Super Expressie przy okazji zupełnie jakiejś takiej wypowiedzi drobnej, pokazuje, że absolutnie to szaleństwo takiej poprawności politycznej człowieka kneblowało. Więc bez cenzury jest bardzo dobry tytuł, bo wreszcie mówię tak, jakbym chciała powiedzieć. Mówię swoim językiem, mówię tak, jak myślę. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa i zadowolona, że wydawnictwo umożliwiło mi tutaj taką wypowiedź.
Właśnie, to... Pani profesor, bo bez cenzury o prawie i Unii Europejskiej to właściwie jest wszystko to, o czym pani dotychczas a to mówiła, a to pisała, a to oświadczała gdzieś. Pani jest z zasady niepokorna, pani idzie z zasady pod prąd. Czy takie jest pani życie zawodowe, że to jest jedyna droga do prawdy?
No, w moim przypadku jest to jedyna droga do prawdy. I pamiętam, miałam nawet niepewne problemy, może nie z napisaniem pracy magisterskiej, bo miałam bardzo dobrego promotora, nieżyjącego już świetnego, nie profesora Tomasza Dybowskiego.
Profesora Bara?
Natomiast po napisaniu pracy magisterskiej, kiedy pisałam już doktorat i zaczęłam pracę jako asystent na Wydziale Prawa, opiekował się mną pan profesor Ludwik Bar, nieżyjący już. Natomiast ponieważ ta moja praca przypada po 76 roku i niedługo był 80 i trzeba było tutaj już mówić, to była solidarność i człowiek no, musiał mówić wbrew i musiał mówić pod prąd. Byłam tutaj, miałam problemy, no, zmuszono mnie do odejścia z uniwersytetu na chwilę. Potem przygarnął mnie profesor Andrzej Stelmachowski, potem doktorat, który napisałam o systemie kontroli działalności gospodarczej przedsiębiorstw państwowych, mój promotor nie chciał przyjąć ode mnie, ponieważ tam były krytyczne uwagi o O PZPR, które wykonywało, było głównym podmiotem kontrolującym gospodarkę. Potem nie chciał przyjąć tego doktoratu. Potem powiedział, że w oczy, powiedział mi, że zrobi wszystko, żebym ja tego doktoratu nie obroniła u niego, bo on się bał. Ja obroniłam, no ale musiałam opuścić zakład. Przeszłam do Polskiej Akademii Nauk, potem na Wydział Zarządzania. Po 1981 roku przywrócono, znaczy nie w 81, tylko po 89. Także znalazłam się na wydziale, ale no, musiałam iść pod prąd. A kiedy potem znowu przyszła ta cała Unia Europejska, kiedy na początku wszyscy cieszyliśmy się po 89 roku, że teraz będziemy mogli o tej polskiej gospodarce i o prawie, znowu przyszła poprawność polityczna unijna i potem już brnęłam aż właściwie aż do tego momentu.
Tak.
I właściwie miałam kłopoty bardzo duże z publikacją dwóch swoich fundamentalnych artykułów, które w moim przekonaniu mówią prawdę o prawnej naturze Unii Europejskiej i ponieważ no, nikt nigdy nie znalazł się, nikt w środowisku naukowym, kto chciałby polemizować ze mną.
Ale właśnie, pani profesor, jak to się dzieje, że pani jednak bardzo polemiczne teksty drukowała, publikowała, a tymczasem nie znalazła pani takiego gremium, które chciałoby podjąć publiczną polemikę? Pani próbowała taką publiczną debatę wywołać?
Próbowałam, znaczy najpierw opowiadałam studentom na swoich zajęciach na prawie gospodarczym, potem jedna ze studentek złożyła na mnie donos do rektora i rektor, tak jest, rektor napisał z kolei, przekazał skargę do dziekana.
To też pani w książce o tym pisze.
Dziekan zaprosił mnie i prosił, żeby przedstawiał materiał, który, dlaczego studenci mówią, że pani profesor Pawłowicz mówi, że prawo unijne jest szkodliwe dla Polski. No więc przedstawiłam mu materiał, który się dziekanowi akurat bardzo spodobał i powiedział, że akurat zbliża się, był 2003 rok, podpisanie traktatu akcesji i mówi, że może bym przedstawiła, ponieważ wszyscy będą mówili, zachwalać będą Unię, jak to bardzo dobrze, no to będzie taki właśnie odmienny i tak barw nabierze ta konferencja. Ja oczywiście zabrałam głos na tej konferencji, natomiast na samej konferencji spotkałam się z bardzo nieprzyjemną krytyką i reakcją na przykład pana profesora Wyrzykowskiego, niemerytoryczną.
Ale merytoryczną?
Pani Łętowska powiedziała, że pani nic nie umie. I bardzo tam parę przykrych, nieprzyjemnych słów. Potem pan profesor Wyrzykowski, były sędzia Trybunału Konstytucyjnego, z kolei zażądał, no próbował przerwać moją wypowiedź i potem zażądał od dziekana, żeby przeprosił w imieniu całego Wydziału Prawa zebranych. Tam były składy trybunałów, sądów, ambasadorów, wszystkie ośrodki naukowe i wobec wszystkich kazał przepraszać za moją wypowiedź krytyczną, która też tutaj jest w tej książce zawarta.
Tak. Pani profesor, ale pani mówi, że w zasadzie w książce pani udowadnia, że to referendum akcesyjne Polski było oszustwem. To było oszustwo, czy raczej problem prawny?
Nie, to było też oszustwo, dlatego że polskie społeczeństwo, Polacy, również ja, nie miałam możliwości wypowiedzenia się w sposób świadomy, dlatego że materiały, wszystkie dokumenty, które określały nam charakter prawny i mówiły nam, czym jest ta Unia, wpłynęły, przywieziono na dziedziniec Sejmu w 8 czy 9 wielkich tirach W nocy z 30 kwietnia na 1 maja. Od 1 maja Polska miała stać się członkiem Unii Europejskiej.
Członkiem Unii.
My tu w ogóle nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Co więcej, karmiono nas propagandą, rozsyłał pan Kwaśniewski, SLD, opowiadano nam, jak tutaj właśnie co zyskamy, że będziemy dopiero na najniższych kompleksach, na takiej biedzie naszej grano. I my
Na tym też, że się chcieli Polacy jednak wyrwać z tego wschodu.
wyrwać. My chcieliśmy się odbijać takie wahadło od tej biedy, tego siermięgi, to na zachód. Nam właściwie wystarczył batonik Mars i jakieś tam takie rajstopy, no taki Marlboro. I ludzie gotowi byli tę ojczyznę sprzedać. I właściwie specjalnie tylko niektóre środowiska.
Ale nieświadomie, no nieświadomie.
No my nieświadomie, ale zdradzili Polskę, no, bo nie wiedzieli za czym. Dzisiaj stoczniowcy opowiadają i górnicy, i w ogóle wszystkie, można powiedzieć, obszary gospodarki polskiej, że właściwie tyle straciliśmy, ale oni głosowali, przecież ich głosami. 70% ludzi głosowało za tym, żeby przyjąć.
No tak, ale pani profesor, no to tak nie można całego społeczeństwa oskarżyć, dlatego że ludzie nie wiedzieli, nie wiedzieli.
Ale ja nie oskarżam całego, ale ja to rozumiem, ale jednak faktem jest, dobrze, zdradzili nas prawnicy, zdradziły nas środowiska naukowe i zdradzili nas Polacy, którzy, urzędnicy, i zdradzili nas Polacy, tylko że ci ostatni akurat właśnie nieświadomie.
Pani jest jednak profesorem prawa. Urzędnicy też pani ich oskarża, urzędników.
I ich nie obciąża, oni nie wiedzieli i teraz ponoszą największe ciężary z tego powodu.
To a dlaczego pani wtedy nie biła na alarm, jak pani miała tę wiedzę, której my nie...
Ja biłam na alarm, ale jak najbardziej właśnie to moje wystąpienie na konferencji, która jakby no, przyniosła mi tylko sławę. Potem udało mi się z opracowania, kilka opracowań, które Państwo i Prawo, największe pismo prawnicze, nie chciało publikować i opublikował Kwartalnik Prawa Publicznego i później specjalne pismo, które środowisko naukowe stworzyło, tak zwane forum prawnicze, dlatego że inne po prostu nie chciały publikować moich wypowiedzi. A kiedy mogłam, potem powstał nasz dziennik, publikowałam w naszym dzienniku i komentowałam na bieżąco to, co wyrabia pan Bronisław Komorowski i tak dalej.
Pani